Przez lata byliśmy bądź też jesteśmy świadkami przeskoku technologicznego, jaki dokonuje się w szeroko pojętym świecie cyfryzacji. Na żywo bądź też jako młodzi adepci pragnący poznać genezę konkretnej serii gier lub sprzęt, na którym przyszło uruchomić ową dawkę rozrywki, szybko dojdziemy do pewnych wniosków. Na przykładzie Battlefielda, który stanowi lwią część tematyki moich materiałów, możemy dostrzec przemianę graficzną, dźwiękową, aż wreszcie marketingową. Wraz z upływem lat powiększały się studia deweloperskie, na świecie powstawały coraz to nowsze konsole, komponenty komputerowe zyskiwały coraz większą wydajność, a konsument miał i nadal ma ogromny wachlarz wyboru sprzętu, bo nie sposób zgodzić się z twierdzeniem, że to on otwierał nowo powstałe bramy imersji, rozpościerające się na coraz to szersze grono skomplikowanych urządzeń. Technologia i gracze nie chcieli odstawać od długowiecznej sportowej rywalizacji, w której coraz większą rolę zaczął odgrywać sprzęt dający często przewagę w momentach, gdy same umiejętności już nie wystarczały. Skoki narciarskie szukają odpowiednich smarów pod powierzchnię nart, kombinezony wykonywane są z najbardziej ergonomicznych tworzyw i dopasowywane są pod kątem opływowego kształtu. Rękawice bramkarskie pozwalają ich użytkownikom na coraz głębsze czucie piłki, a buty korzystają z możliwości przyczepności. Wreszcie konstruktorzy opracowują najlepiej sprawujące się modele maszyn budzących wśród kibiców prawdziwy podziw. Tym samym zaczął kierować się sektor gier bazujący na stworzeniu coraz bardziej realistycznego, bardziej przyjemnego oddania istoty stojącej przed ludźmi tworzącymi gry. Produkując lepszy sprzęt, pozwalają im niejako tworzyć gry, które wykorzystują innowacyjne rozwiązania inżynierów. Od teraz nie patrzymy już tylko na kolokwialne bebechy kryjące się w obudowie naszego komputera czy konsoli, ale dobieramy także urządzenie pozwalające odebrać i w pełni zwizualizować ukryte za pięknym obrazkiem niekończące się łańcuchy języków przetwarzanych przez poszczególne komponenty. Monitor nie służy już tylko graczom PC, a użytkownicy konsol coraz częściej przesiadają się z telewizorów na nieco mniejszy, ale bardziej optymalny zestaw do gier. Szersza paleta barw, odświeżanie, rozmiar, estetyka, czas reakcji to tylko niektóre z parametrów brane pod uwagę przy wyborze jednego z nich. Jeżeli chodzi o dobitną znajomość wszystkich mechanik czy prawidłowości funkcjonowania wielu procesów, no to nie będę kreować się na eksperta, którym nie jestem. Kim jestem zatem? Prostym gościem składającym w całość co kilka dni materiał z pewnej serii FPS posiadającej długoletnią tradycję. Tym bardziej byłem zaskoczony, gdy przeczytałem maila od firmy BenQ, która odezwała się do mnie z propozycją zrecenzowania monitora BenQ MOBIUZ EX2710Q, co dla tak małego kanału jest dużym bodźcem rozwojowym. Z pozycji gościa, który wcześniej grał na 75 Hz 24-calowym monitorze, który liznął trochę opinii z hobbystycznego oglądania recenzji droższego sprzętu w internecie, postaram się Wam przekazać najważniejsze parametry, jakie oferuje ten monitor, jakie są moje odczucia z oferowanych przez niego opcji i wrażenia oparte o to, co zdołałem wypróbować. Zacznijmy najpierw od parametrów zewnętrznych. Monitor okraszony jest przez producenta funkcjonalnością jako monitor gamingowy i w tym tonie zbudowany został model widoczny na ekranie. Jego przekona to 27 cali, co z kolei odpowiada 69 cm, a po włączeniu ramki wyglądają w następujący sposób.
Ekran umocowany jest na masywnej podstawce, która pozwala regulować wysokość o okrągłe 10 cm. Co prawda zajmuje ona trochę przestrzeni na biurku, także trzeba mieć to na uwadze, jednakże sam monitor swoje waży, więc środek ciężkości też musiał być odpowiednio dobrany. Jeżeli natomiast ktoś planuje umocować monitor na ścianie, to nie będzie miał z tym większych problemów, gdyż oferowane jest oczywiście wsparcie VESA 100 na 100. Użytkownik może również pozwolić sobie na pochylenie ekranu monitora w płaszczyźnie horyzontalnej pod kątem 15 stopni w lewą i prawą stronę oraz w płaszczyźnie wertykalnej o 5 stopni w dół i 15 stopni w górę, co pozwoli na dostosowanie położenia ekranu względem różnych sytuacji bez potrzeby jego całościowego przesuwania. Z tyłu znajdziemy wklęsłą przestrzeń, gdzie znajdują się wszelkie wejścia, jakie oferuje sprzęt. Znajdziemy tu dwa wejścia HDMI 2.0, DisplayPort, dwa wejścia USB 3.0, USB typu B potrzebne do połączenia z PC, wejście na zasilacz czy port na jacka do podłączenia słuchawek. Producent zapewnia oczywiście zasilacz, kabel DisplayPort, HDMI 2.0 oraz kabel USB typu B. W pudełku znajdziecie również zaślepkę, aby całość prezentowała się bardziej majestatycznie, jednak kłopot może Wam sprawić kabel od zasilacza, którego kształt trzeba uwzględnić przy potencjalnej regulacji wysokości, bo może wywierać niepotrzebny nacisk na urządzenie. Więc jeżeli nie zależy Wam na aż tak sporym walorze estetycznym, a wiecie, że często będziecie korzystać z regulacji wysokości, to odradzam zabawy z zaślepką. Inaczej, jeżeli ustawicie sobie to raz i nie będziecie zamierzali notorycznie korzystać z opcji, o której wspomniałem wcześniej. Co warto podkreślić, to to, że uchwyt posiada specjalne miejsce na uporządkowanie kabli wychodzących z monitora, więc łatwiej będzie się po prostu z nimi uporać, więc za to duży plus. Całość nie posiada również dodatkowego podświetlenia, co przy monitorach gamingowych, umówmy się, jest dosyć rzadkie. Ale nie deprecjonuję to w moich oczach jego całościowej prezencji, bo niespecjalnie korzystam też z oświetlenia RGB, więc dla mnie nie ma to aż tak dużego znaczenia. W odróżnieniu od poprzedników ekran wspiera rozdzielczość 1440p, co przy obecnym stanie zaawansowania technologicznego pozwala odpalić niektóre gry w tej rozdziałce przy zachowaniu maksymalnych 165 Hz. Nie tyczy się to oczywiście wszystkich tytułów, ale ustawienia można dostosować sobie w opcjach konkretnej z gier. Niemniej jednak zachowana jest taka możliwość przydająca się ponadto w oglądaniu filmów, ale o tym zaraz. Powłoka samej matrycy jest matowa, a dzięki temu, że jest to matryca IPS, możemy liczyć na dobre odwzorowanie kolorów, szerszy kąt widzenia, co przy 27-calowym monitorze jest generalnie ważne, no i lepszy kontrast. Jeżeli mowa o kolorach, to monitor wyświetla ich ponad miliard, a dokładnie 1,7 miliarda dzięki zastosowaniu 10-bitowej technologii. Jasność wynosi 250 nitów, a w szczycie przy włączonym HDR-ze może sięgać wolumenu 400 nitów. Responsywność, bądź też jak kto woli czas reakcji, wyświetlany jest w czasie 1 milisekundy. Z aspektów stricte liczbowych myślę, że to chyba tyle, ale w zasadzie cała magia ma miejsce w prawym dolnym rogu z tyłu monitora, bowiem to tu znajduje się panel sterowania ustawieniami ekranu. Wbrew pozorom nie jest to wcale takie straszne i nie musicie znać się na każdym dostępnym parametrze. Wszystko dzięki gotowym presetom przygotowanym pod gry typu FPS, RPG, wyścigowe, ale i również takie formy jak papier elektroniczny. Można również skorzystać z niestandardowych ustawień, wybierając sobie najbardziej uniwersalne opcje. Do wyboru jest tuner intensywności światła podkreślający detale przy ciemniejszych scenach lub zwiększający detale w wyższym kontraście w jaśniejszych scenach.
Dalej jaskrawość kolorów, jasność, kontrast, ostrość, gamę, temperaturę barwową czy motion blur. W trybie FPS występuje bardzo potrzebny feature, jakim jest Black Equalizer, co świetnie sprawdzi się w poprawieniu widoczności w ciemnych miejscach i da poniekąd przewagę na polu walki. Wcale to nie jest wymysł, a technologia może umożliwić zdobycie kilku dodatkowych fragów, a jednocześnie odciążyć oczy od intensywnego koncentrowania się na dostrzeżeniu wroga w ciemniejszych sektorach mapy. Co ciekawe, BenQ Mobiuz oferuje także trzy rodzaje wyświetlanego HDR, czyli technologii jeszcze bardziej uwydatniającej i przenoszącej kolory bliskie rzeczywistym. Do dyspozycji jest zwykły HDR, jak i inteligentny HDRI, opracowany jako bezpośredni patent firmy BenQ, który jest ulepszeniem zwykłej wersji i posiada oddzielne parametry dostosowane pod gry, głównie RPG, gdzie można sobie pozwolić oczywiście na taką paletę kolorów, czy kino, a w domyśle wszelkie formy rozgrywki oferowanej przez branżę filmową. W rzeczywistości faktycznie robi to różnicę, zwłaszcza przy oglądaniu filmów czy graniu we wcześniej wspomniane gry RPG, gdzie imersja i ogólnie wrażenia graficzne będą dobrze podkreślone. Jeżeli sygnał źródłowy nie jest dostosowany do funkcjonalności HDR w danym tytule lub danej aplikacji, to monitor sam kalibruje obraz poprzez tzw. emulowany HDR, starając się symulować lepiej lub gorzej tego typu funkcje. Wszystko w zależności od konkretnego punktu odniesienia i działania sztucznej inteligencji. We własnym użytkowaniu jednak jakoś bardzo z tego nie korzystałem, a bardziej skupiłem się na własnych parametrach, które pozwolą mi uzyskać obraz optymalny pod względem widoczności, a z drugiej strony pod kątem jak najmniejszego męczenia oczu, które po takim kilkugodzinnym maratonie HDR w moim przypadku byłyby mocno podrażnione. No ale jednak nikt nie broni używać tej funkcji w bardziej krótkotrwałych sesjach, ciesząc się jednocześnie z ładnego dla oka obrazu. Monitor przygotowany jest jednak na takie osoby jak ja, które mocno odczuwają pracę, granie przy komputerze i posiada specjalny system ochrony wzroku, który zawiera filtr niskiego natężenia światła niebieskiego najbardziej szkodliwego dla oczu. Flicker Free eliminuje takie migotanie obrazu, osłabienie kolorów również pomaga przy długotrwałej pracy przy komputerze, a Brightness Intelligence Plus dostosowuje obraz do dowolnych warunków oświetlenia pomieszczenia, w którym się obecnie znajdujemy. W rozgrywce przy wzmożonej płynności pomaga też w moim przypadku kompatybilny G-Sync, ale również wbudowany bezpośrednio w monitor system AMD FreeSync Premium, który mówiąc krótko upłynnia wyświetlany obraz dla osób z GPU od AMD. Co ciekawe, wasze ustawienia mogą zostać dopasowane do wbudowanego wejścia, czyli dla HDMI i DisplayPortu możecie ustawić sobie oddzielne parametry, co pomoże w przełączeniu się między, dajmy to, PC a konsolą. Coś, co jednak może mocno zdziwić, to wbudowane głośniki, które na rynku są określane w wielu monitorach jako zbędne. Tutaj jednak wygląda to trochę inaczej, gdyż głośniki dostrojone przez dźwiękowców z firmy Trevolo oferują naprawdę coś innego niż znamy z budżetowych monitorów, czego osobiście sam doświadczyłem i przetestowałem poza nagraniami. Mój sprzęt do nagrywania teraz wam tego w pełni nie odda oczywiście, więc musicie mi uwierzyć na słowo, że głośniki są według producenta w stanie wygenerować dźwięk kanałowy 2.1. Aż tak doskonale się jednak na tym nie znam i zawsze przy oglądaniu recenzji innych monitorów trudno mi było odróżnić te lepsze wersje, ale gdy mam przed sobą sprzęt budżetowy i sprzęt z najwyższej półki mający głośniki zaprojektowane przez firmę trzecią, no to chyba wybór jest prosty.
Swoje przekonanie podkreślę faktem, że monitor oferuje nam tryby audio dostosowane pod gry FPS, pod taki typowy basowy ton kinowy, różnego rodzaju zawody sportowe czy występy artystów. Sporo osób może nie uwierzyć, ale różnica jest odczuwalna i pozwala odpuścić słuchawki, jeżeli przed nami jest widmo kilkugodzinnej pracy, zwłaszcza w sytuacjach, gdy nie potrzebujemy aż tak dokładnego czucia trójwymiarowego, jak jest to w grach FPS. I szczerze, ten szyld gamingowego monitora wcale nie musi tu być całościowo przypinany, bo owszem, Mobiuz oferuje sporo dedykowanych rozwiązań dla graczy, jednak daje także możliwość komfortowej pracy za sprawą ochrony oczu oraz przyjemnego obejrzenia filmu czy serialu w najwyższej jakości. I to nie tylko za sprawą oferowanego obrazu, ale i również nawet głośników. Nie jest to sprzęt tani, a wręcz odwrotnie, trzeba na niego trochę wyłożyć, ale w zamian dostajemy, wydaje mi się, naprawdę dużo, zwłaszcza jeżeli nasz komputer i gry, w które gramy, są w stanie sprostać wymaganiom pod te najlepsze efekty. Ma swoje wady, które chciałem obiektywnie przedstawić, natomiast robi swoje, co tutaj więcej dodawać. Tym bardziej dziękuję firmie BenQ za możliwość przeprowadzenia takiej recenzji, co przełoży się bezpośrednio na komfort gry czy montażu materiałów, który potrafi czasami naprawdę sporo zająć. Dziękuję tym, co zechcieli obejrzeć materiał do końca. Starałem się go zrobić jak najlepiej, zwłaszcza że była to pierwsza moja tego typu recenzja i mam nadzieję, że w waszych oczach jakoś to wyszło. Jestem Jachu, do usłyszenia. Cześć!